When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj zrobię babkę z brzoskwiniami, ponieważ nie dostałam moreli. Zrobiłam babkę z brzoskwiniami. Oczywiście to ciasto powinno być z morelami, ale bardzo fajnie i smacznie wychodzi też z brzoskwiniami. Jeżeli ktoś będzie chciał zrobić z brzoskwiniami w puszce, też wyjdzie to ciasto. Także proszę się nie martwić, wystarczy wyjąć z puszki brzoskwinie i dobrze odsączyć i opruszyć mąką. Naprawdę dobre ciasto, szybkie, szybkie, tanie i smaczne. Jeżeli chcecie zrobić takie ciasto, to zróbcie właśnie tą babkę. Zapraszam Was serdecznie. Przepis znalazłam niedawno właściwie i chciałam się z Wami dzisiaj nim podzielić. Składniki przygotowałam już i będę potrzebować 3 jajek. Tutaj mam 3 brzoskwinie, oczywiście można dać morele. W przepisie jest 350 gram owoców, to żebyście wiedzieli. Łyżka mąki do obtoczenia tych owoców, szczypta soli, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 12 łyżek czubatych, ja tutaj sobie dałam mąki, 9 łyżek czubatych cukru, 9 łyżek oleju i 9 łyżek mleka. Na koniec do posypania ciasta wykorzystam jeszcze cukier puder. Na początek jajka będę ucierać z cukrem i szczyptą soli. Następnie dodaję olej i mleko. Miksuję. Do mąki dodam sobie proszek do pieczenia. Jak mówiłam, 1,5 łyżeczki. Zmieszam sobie z mąką. Dodam do ciasta i wszystko razem połączę. Ciasto wlewam do foremki. Teraz przygotowuję owoce.
Owoce oprószam łyżką mąki. Owoce wkładam na ciasto dookoła. No tak to wygląda. Babka piekła się w 180 stopniach 50 minut. Pieczenie zależy od tego, jakie macie piekarniki. 40 do 50 minut. Ja piekłam 50 minut. Teraz obsypię ją cukrem pudrem. Pięknie wyszła. Pięknie pachnie. I teraz zobaczymy, jak się będzie kroić. Może zacznę z tej strony. Ona nam już przestygła. U mnie domownicy uwielbiają babki, więc na pewno szybciutko pójdzie. Ona jest jeszcze z owocami. Bardzo fajnie się kroi, ona jest świeżutka, wysoka. Owoce są, jak widzicie. Kochani, widzieliście, że z babką nie ma żadnej filozofii, robi się ją szybciutko, jest bardzo dobra, bo jest z owocami, jak każde ciasto jest bardzo dobre z owocami. Ja Was serdecznie pozdrawiam, zapraszam na następne filmiki. Teraz biegnę składać filmik ten właśnie dla Was, żebyście go dostali jak najszybciej. Tutaj już mam kawę, ciasto, więc mi będzie bardzo miło.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.